No i akurat przyszedł, zobaczył, mówię, oho, mamy szpiega, czyli tak jak mówię, zaczynają palić się gacie.
Artur, ogłoszono kolejny termin, kolejny drugi już, tak? Termin walki z Łukaszem Różańskim. Jesteś zadowolony czy nie, czy raczej wkurzony? No bo te posty, które stawiałeś ostatnio na Twittera, dawały dużo do myślenia.
No wiadomo, że byłem wkurzony, byłem zdenerwowany, ale no co mam powiedzieć, no taki jest też boks, no już mamy to przyklepnięte, już nigdzie mi nie ucieknie i kurwa, co mogę powiedzieć, nie chcę przeklinać, no ale jest euforia, jest radość i w końcu, kurczę, będzie ta walka, także o to chodziło, prawda, wiesz, najgorsze jest to, jak trenujesz i tak naprawdę nie wiesz, do czego trenujesz. Tak samo teraz wypadła sytuacja Michałowi Cieślakowi, razem przepierdalaliśmy, mam nadzieję, że u niego też się to wszystko jakoś zaraz uporządkuje i po prostu będą terminy, ja już mam, także że i u niego tak samo termin i robota, prawda, no jest do wykonania, do zrobienia 22 maj, no, przełożone jest to tak naprawdę o 2 tygodnie, więc to nie jest jakiś jakaś duża zmiana planów, ale wiadomo, że coś tam się zmienia, prawda? No, tyle.
No to takie szczęście w nieszczęściu, bo jeszcze wczoraj rozmawialiśmy, to były brane pod uwagę jeszcze, wcześniej był brany 29 maja, a jeszcze był w ogóle 6 czerwca, 5 czerwca w grze, także to byłyby chyba już terminy, które by całkowicie by się rozstroiły przygotowania.
No tak, no najważniejsze mamy, to już nie ma co gdybać, jedziemy z tematem, <laughs> co ci mogę powiedzieć? Co ci mogę powiedzieć?
Widzę, jesteś zadowolony, ale powiedz, a zauważyłeś, jaki odzew był na te twoje tweety? Już ludzie zaczęli spekulować, że doping i różne historie, niektórzy myśleli, że walka będzie odwołana, nie?
No słuchaj, no bo tak naprawdę wiesz, mi ciężko się postawić w takiej, ja nie chcę robić teraz siebie ofiary czy coś, ale ciężko mi się postawić, bo tak naprawdę czy Łukasz trenował, czy sparował, ja tego nie wiem, ja nie wiem, jakie są tam, wiesz, może o tym wiedział, może wiedział, że powiedzieli 8, a na przykład właśnie 2 tygodnie. Ciężko mi powiedzieć, wiesz, ogólnie to są tylko jakieś moje spekulacje, prawda, ale najważniejsze, że już zapomnijmy o tym, co było, mamy 22, zostało lekko ponad półtorej miesiąca i trzeba się do tego, kurde, naprawdę przyłożyć. Uważam, że walka jak na warunki polskie naprawdę fajna, zajebista, a do tego dojdzie jeszcze jedna ciekawostka, to oni próbują to dograć, jak to dograją, wiadomo, o kogo chodzi, Master, nie będę ukrywał, Master Rodriguez, także dla mnie to będzie strzał w dziesiątkę. Ja powiem jedną rzecz, od razu, kurde, chociaż mam do powiedzenia parę rzeczy na temat tej walki. Rodriguez, mój przyjaciel, jeden, kurde, z największych wojowników, jakich poznałem, nigdy nie kalkuluje, idzie po swoje od pierwszej rundy. Nie zawsze mu to na dobre wychodzi, ale pamiętajmy o jednej rzeczy. Rodriguez walczył głównie w półciężkiej i zbijał bardzo dużo wagi. On na co dzień ważył 104 kg, i schodził do 80 kg. Teraz będzie waży 100 coś, a będzie walczył w cruiser, czyli to nie będzie aż tak trudne do niego do zrobienia, nie odbije się to tak na jego zdrowiu. I jedno potwierdzam, jedno powtarzam, to jest chłop z kopytem w ręku i powiem wam jedną rzecz.
Nigdy nie zapomnę sytuacji, jak byliśmy kiedyś na sparingach u Floyda Mayweathera, razem pojechaliśmy, bo oczywiście Al Haymon ustalił tak, że będziemy mieli badania neurologiczne, każdy jego zawodnik, więc fajnie, że oni tam o to dbali. A Edwin mówi tak: Artur, jedziemy tam, a ja powiesz po przerwie, jedziemy tam, jedziemy na sparingi, będziemy tam sparować z chłopakami i najebiemy ich wszystkich, nie? Ja mówię: Edwin, Edwin, hola, hola. Ja mówię, ty jesteś w formie, ty jesteś przed walką, a ja nie robiłem nic, brzuszek gruby, jedziemy, jedziemy, jedziesz ze mną. Ja mówię, no kurde, dobra, no namówił mnie. No ja tam miałem przyjemność sparingu właśnie z Michaelem Hunterem, a on napierdolił trzech zawodników od Mayweathera. Pamiętam, Mayweather siedział tak blisko, blisko ringu, był taki zdenerwowany, a Edwin zadał podbródka swojemu przeciwnikowi i pyta się do niego, masz kogoś lepszego? A Mayweather taki wkurzony, nie? Ja mówię, nie zapomnę tego nigdy, to jest kawał wojownika, uwierzcie mi i wspomniecie moje słowa, jeżeli dopną tej walki, będziemy, kurde, oglądać tą walkę na stojąco.
Aha. Ale ty będziesz kibicował tutaj w tej walce Rodriguezowi jednak, tak?
Słuchajcie, to jest taki, kurczę, bardzo przykra dla mnie sytuacja, ponieważ Mateusza bardzo polubiałem, odkąd mówię, gdzieś tam człowiek doroślał, poznał, przede wszystkim szanuję go za sportowca, jakim jest, szanuję za jego umiejętności i naprawdę jest dla mnie z bokserem kompletnym. Ale ja z Edwinem znam się, przyjaźnię się. Druga rzecz, którą też trzeba powiedzieć. Słuchajcie, to, co zrobił Edwin w Stanach Zjednoczonych, jak byliśmy na walce, walczyłem
Z Wilderem.
dokładnie, z Wilderem, to uwierzcie mi, każdy mógłby tego pozazdrościć, takiego przyjaciela. Słuchajcie, była taka sytuacja, że my tam na górze z Floydem się, nie z Floydem, tylko z Wilderem się tak troszeczkę, kurde, złapaliśmy tam z dynki, coś tam poszło i do solówy doszło. I ludzie od Wildera wybiegli normalnie do mnie z pięściami. Ja tak samo do nich, ja tam się ten... I jedyny, kto za mną stanął, to właśnie stanął, tylko akurat był wtedy Edwin normalnie z pięściami do bitki. I była sytuacja tego, że pamiętam, jak sam Watson mówi: Edwin, co ty robisz? Przecież ty jesteś z nami, ty jesteś od nas. A on wtedy powiedział: Szpilka, this is my friend, nie? I ja wtedy pamiętam, opieprz dostał i aż mi się na sercu ciepło zrobiło, dlatego powiedziałem, to jest mój przyjaciel i w nosie mam co tam. To jestem oczywiście, wiem, że będzie zajebista walka, jak do niej dojdzie, ale oczywiście z sercem i tym, co przeżyłem z nim właśnie w Stanach, takie właśnie bliskość, to był mój przyjaciel, którym tam spędzałem czas, graliśmy w szachy, no i przede wszystkim wojownik, który mi to pokazał i to najbardziej sobie cenię, wiesz, cenię sobie ludzi, którzy bez precedensu idą w ogień i to była taka sytuacja, pamiętajcie o jednej rzeczy, to był pupilek wtedy Ala Haymona, tam była taka grupa ludzi, którzy byli bardzo blisko Watsona, Haymona i to był właśnie jeden z nich, Edwin, i poszedł za mną pomimo tego, także szacun dożywotni i tak samo ma to z mojej strony.
Ej, ale chyba potem była taka sytuacja, że <laughs> ty też się trochę awanturowałeś w narożniku, jak Rodriguez z kolei walczył, co?
Tak, jak on walczył, to my też tam przecież, kurde, awantura normalnie myśmy ruszyli na tych od tamtego Sasa. Tak, wiesz, tu nie ma w ogóle, tu nie ma półśrodków, wiesz, o co chodzi, to jest po prostu jeden za wszystkich, wszyscy za jednego i dlatego mówię, wiesz, co jest najfajniejsze, że z tym człowiekiem utrzymuję cały czas kontakt, pomimo tego, że jestem tutaj, on jest tam, rozmawiamy ze sobą, zawsze się go pytam, jak tam u niego, no wiesz, no normalne relacje koleżeńskie, prawda?
Aha. Powiedz, Artur, jeszcze taka rzecz, wróćmy do tej zmiany terminu, bo tak zrozumiałem tak przez chwilę z tego, co mówiłeś, że miałeś podejrzenia, że być może Łukasz wiedział o tym przełożeniu i to jest takie robienie trochę wbrew sobie, ty tak od...
No tak, ale wiesz co, miałem, nie miałem, skończmy już z tym pieprzyć, no mamy termin i w nosie już to, co ja tam miałem.
Aha.
Wiadomo, no kurde, każdy gdzieś tam, kurczę, zawodnik, tym bardziej jak daje z siebie wszystko na sali, no ma jakieś tam wątpliwości, ma coś, coś mu tu nie pasuje. Dzisiaj mamy tą walkę, uważam, że naprawdę Andrzej Wasilewski, jak i całe grono, Jacek Szelągowski, Krzysiu, Daniel, staną na wysokości zadania, żeby zrobić jak najlepszy fight card i zrobić jak najlepsze show. Co by o nim nie mówić, no to robią kurwa zawsze dobrą robotę, robią to od paręnastu lat i uważam, że możemy mieć fajną galę, jakiej dawno nie było, tak?
Aha.
Zróbmy dziś imprezę, jakiej nie widział nikt, niech sąsiedzi walą, walą, walą do drzwi.
Szpila, a właśnie, a propos jeszcze tego Andrzeja Wasilewskiego, miałeś odwiedziny ostatnio w gymie i to tak trochę, tak chyba sam skomentowałeś, że to odwiedziny szpiega odbierasz Andrzeja jako człowieka teraz, jako człowieka z ekipy Różańskiego?
Miałem szpiega, chyba, nie, oczywiście, wiesz, oczywiście mówię tak pół żartem, pół serią, chyba słyszę, chyba Andrzej zdał sobie sprawę, że Szpiluś idzie kurwa naprawdę rozpierdolić go, tak? I zdaje sobie z tego sprawę i słyszał pewnie też o różnych rzeczach, chciał zobaczyć. No i akurat przyszedł, zobaczył i mówię, oho, mamy szpiega, czyli tak jak mówię, zaczynają palić się gacie.
No słuchaj, promotor musi trzymać rękę na pulsie, dbać o swojego zawodnika. Jeszcze powiedz mi, Artur, tylko na koniec, jak wygląda kwestia dopingu, bo przy okazji tego twojego wpisu pojawiły się spekulacje, że Różański dopingu, wiadomo, że to na tę chwilę nie miało miejsca. Czy mieliście jakieś odpowiedzi z tym ty akurat przez Polada byłeś badany?
Nie, na razie nie. Ja jak z tego co wiem, to jeżeli ktoś zostanie złapany, to właśnie będzie odpowiedź. Jeżeli jest ktoś czysty, to nie ma w ogóle na razie żadnej odpowiedzi. Rozumiesz, na tej zasadzie się działa. Także ja bym był spokojny i tyle. Jak coś wyjdzie, no to przyjdzie pismo. A jesteśmy w tym, tak jakby, tak powiem, ja płacę za badania, ale wszyscy są jakby w nim powiązani, że mogą, że dostają, jeżeli ktoś zostanie złapany, to dostaje każdy pismo. Dostaje Łukasz, dostaje Andrzej Wasilewski, dostaje ja.
I WBC pewnie i WADA.
No, WBC, dokładnie tak.
No dobrze, Artur, no to trzymam kciuki, żeby się te przygotowania się trochę przesunęły, ale nie aż tak bardzo i trenuj, tak? Bo Łukasz...
Kurde, ale mamy to, mamy to!
<laughs> Nie wiem, czy widziałeś, Łukasz Różański dzisiaj ci napisał, żebyś trenował ciężko, także z tym przesłaniem kończymy. O.
Jeszcze nie widziałem, bo tak naprawdę złapałeś mnie po treningu, złapałeś mnie, skończyłem trening, wracam właśnie do domu i co, jutro robota kolejna i tak codziennie do 22, kolego, hał, hał, hał.
<laughs> Merry Christmas. Dobra, dzięki Artur, trzymaj się. Hej.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.